Siemanko widzowie, ja jestem Albi, a to jest kolejny materiał na tym kanale. No i przez jakiś czas się, moi drodzy, nie widzieliśmy, ostatnie w ogóle tygodnie, nawet dwa miesiące bym powiedział, by być trochę bardziej dokładnym. Na kanale nie były zbyt aktywne, z mojej oczywiście strony przede wszystkim, tutaj na pewno aktywność była na niskim poziomie, też wam mówiłem, że kilka odcinków będę nagrywał na zapas, ponieważ nie będę miał warunków, żeby nagrywać przez jakiś tam czas. No i trochę ta przerwa, powiedzmy taki okres, sezon ogórkowy, że tak powiem, trochę się przeciągnął, między innymi przez to, że E A po prostu zawodzi na całej linii, tak samo jak zawodzi chociażby Duma Katalonii, F C Barcelona, już wiem, możecie się ze mnie śmiać w komentarzach, ja już do tego i tak w ostatnich latach mega przywykłem, więc jakoś specjalnie yy, mnie to już nie będzie, yy, nie, to nie rusza, nie, no wiadomo, ale yy, no nic, drugi raz z rzędu Liga Europy, yy, fajna sprawa, ale dobra, przejdźmy do rzeczy, moi drodzy, zanim oczywiście wbicie, yy, zanim oczywiście <laughs> zachęcam was, zachęcam was do wbicia na Instagramie i tak dalej, i tak dalej, no to przeprosiny za to, że właśnie tak to wygląda w ostatnim czasie, ale też, moi drodzy, tak jak mówię, myślę, że tak w, w, większość z nas trochę właśnie po sobie pomyślała, kurczę, że jednak na początku FIFA i wiadomo, był hype i tak dalej, każdy chciał grać, powiedzmy do tych totsów, może jeszcze event, dwa eventy po totsach, ale potem po prostu taki zjazd, jeśli chodzi o jakość w ogóle eventów, yy, to co się w grze dzieje, jakieś nowe gameplaye w ogóle nie wypały totalne, gameplay, wcześniej już na niego narzekałem, totalny dramat, no i nie chcę, żeby ten film znowu był taki, wiecie, że cały czas narzekam na tą fifkę i tak dalej, ale po prostu yy, w ostatnich, powiedzmy, powiedzmy półtorej, dwóch miesięcy, no to yy, do takiego stopnia mi się nie chciało wchodzić do gierki, że po prostu yy, no bywały powiedzmy okresy, gdzie przez tydzień prawie nie byłem w fifce, yy, jakoś bardzo za nim nie, nie tęskniłem, po prostu yy, totalnie mi się przejadło, totalnie wszystko znudziło. Teraz postaram się trochę wrócić, ale też nie obiecuję, że będą to jakieś materiały yy, też regularne, jak to było wcześniej. Chciałbym też wprowadzić jakąś ewentualnie nową serię na kanale związaną bardziej z jakimi newsami piłkarskimi. Może nie jest to zbyt yy, oryginalny pomysł yy, na kanał, ale bardzo mi to sprawia przyjemność, żeby sobie trochę o piłce pogadać. Pomyślałem sobie, że takie coś wprowadzę, ponieważ w pierwszej kolejności chciałbym, żeby yy, YouTube sprawiał mi przyjemność, a wiadomo, fajnie też by było, żebyście to oglądali, ale na to wszystko wpływu i tak zawsze mieć nie można. Także moi drodzy, Fifka będzie na kanale w dalszym ciągu, może nie z taką regularnością, może od nowej Fify znowu będzie trochę większy hype, jak już wiecie, wszystko się zresetuje, ale kiedy to nastąpi, tego nie wie nikt, obecnie trzeba się męczyć z tą Fifką. No i co, event Ligi Mistrzów, który aktualnie jest, yy, nawet sobie obczaiłem i tam w miarę regularnie gram, staram się w yy, porównaniu do innych wcześniejszych eventów, naprawdę idzie mi spoko, także zobaczymy jak tam, co tam w prawie, w trawie piszczy, jak mój skład się prezentuje, aczkolwiek muszę wam powiedzieć, że od ostatniego materiału za bardzo się nie zmienił i to oczywiście efekt tylko i wyłącznie mojego lenistwa w FIFA, ale myślę, że nie ma co się dziwić, wy też podobnie chyba odczuwacie i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o aktualnej FIFA Mobile, bo jak dla mnie jest to najgorsza edycja w historii. No i dobra, moi drodzy, na początku oczywiście trzeba sobie standardowo wbić do składu, jest overall sto czternaście, nie wiem, czy to nie jest przypadkiem ten sam overall, jaki jeszcze miałem wcześniej, przed tą, powiedzmy jeszcze te dwa miesiące temu, kiedy jeszcze byłem w takim bardziej rytmie nagrywania odcinków. No i co jeśli chodzi o zmiany, no to z tego co kojarzę, z trzech na pewno zawodników jest takich, których na pewno wcześniej jeszcze nie było, których wam może pokazywałem tylko na Instagramie, a wiadomo, że tam no garstka osób jest, śledzi, ale wiadomo, że mimo wszystko Yy, tutaj wiele osób też yy, po jednej storce, która jest dwadzieścia cztery godziny yy, w internecie, yy, no nie jest w stanie tego wychwycić, ale też nie były to jakieś oszałamiające zmiany w składzie, po prostu tutaj udało mi się zdobyć Blanka, w sensie kupiłem Blanka, Blanca, Laurent Blanc yy, za cztery miliony bodajże i taka cena utrzymuje się do dzisiaj. Yy, karta całkiem spoko, jak na powiedzmy overall jakość, yy, cena bardzo yy, przyzwoita, aczkolwiek ceny teraz tak mocno spadły, że mój skład jest warty poniżej stu milionów. I ikona Prime, którego, którą też sobie kupiłem i tam też oczywiście było na Instagramie, na storce, yy, był screen z kupna tego zawodnika. Yy, no chłop, ikona Prime kosztuje poniżej pięćdziesięciu milionów. Zinedina Zidana, wiadomo, że teraz są już znacznie lepsze karty na camie, szczególnie z ikon, takie jak na przykład Pele, czy, czy Cruyff, czy tam jeszcze ktoś inny. Yy, aczkolwiek no Zinedine Zidane, tak wybitny piłkarz jeszcze z gwiazdkami pięć, w ogóle gwiazdki sztuczek, pięć słabsze nogi i chłop ma statystyki mimo wszystko niepowalające, patrząc na to, jak wyglądają inne karty i zresztą jest to Zidane wymaksowany do trzydziestego levela, do tam plus pięć overall, już dalej się go nie da wbić, tylko jeszcze skill boost ewentualnie, ale to zbyt dużo nie zmieni. Także Zinedine Zidane, yy, fajnie się nim gra jak najbardziej, ale statystyki może trochę zawodzą, bo wydaje mi się, że powinien być trochę wyższy, patrząc na yy, porównanie do innych zawodników yy, w tej grze. No i co? Stefan de Vrij, karta świetna, wymieniłem sobie go na Rubena Diasza, bo był znacznie tańszy właśnie od Portugalczyka, no i statystycznie nie, od, nie odstaje poziomem, więc pomyślałem sobie, że po prostu sobie De Vrija dam, a tak poza tym, no to co? Neymar, Eusebio, spoko mi się nim gra, w najbliższym czasie chciałem ewentualnie Di Marię wy, wymienić. W obronie też trzeba by popatrzeć na tam na boki obrony, bo wydaje mi się, że Carlos Alberto i João Cancelo to już nie jest ten poziom obecnie w FIFA, ale tak jak mówię, ja już bardziej jestem bliżej mi do niedzielnego gracza niż do, do takiego regularnego tryhardera, jakim byłem kiedyś, aczkolwiek może tryharderem tego bym nie nazwał, bo nigdy jakoś bardzo na rynku nie siedziałem, czy tam takie inne sprawy, ale regularnie zawsze gram eventy, rzadko kiedy cokolwiek omijałem, a teraz yy, no to rzadko kiedy czegoś nie omijam, więc yy, trochę to się zmieniło, trochę się zmieniły tutaj, yy, zmieniła się rzeczywistość, ale zobaczymy, czy to się jeszcze zmieni w najbliższym czasie, czy wrócę znowu do regularnego grania. To, to zależy bardziej jednak od E A, jak oni te eventy będą konstruować, czy mi się to będzie podobało. Jak Wam się podoba, też oczywiście dajcie znać. No i na chwilę jeszcze zahaczymy o event Ligi Mistrzów. Zobaczymy, co tam ciekawego jest. Generalnie, moi drodzy, mamy trzy zakładki właśnie w tym evencie. Pierwszy z nich jest to jest oczywiście taka standardowa zakładka Group Stage Challenges. Tu mamy oczywiście co dwadzieścia cztery godziny nam się refreshuje, a kto by pomyślał, kto by nie zgadł. Oczywiście skill game'y, yy, meczek oczywiście z C P U i na końcu jakieś milestone'y, ikona Prime, George Best, nie muszę chyba mówić, że jest to karta nieosiągalna dla nikogo, yy, kto gra free to play, a druga karta Van der Sar również nie jest do zdobycia, bo w sumie nie liczyłem, ale tak patrząc po tygodniu takiej dość regularnej gry, yy, mam yy, tutaj wydane tysiąc tokenów, może tam jeszcze drugie tysiąc yy, nie wydałem dokładnie, więc byłoby powiedzmy ponad dwa. I to jest i tak jedna dziesiąta tylko tego, co trzeba wydać na Van der Sara, a event już trwa tydzień, będzie trwał jeszcze jakieś chyba pięć tygodni.
albo sześć, więc y, raczej y, holenderski bramkarz nie jest do zrobienia, ale może się mylę, może jeszcze są jakieś sposoby, żeby go zrobić, jeśli tak, to do, oczywiście dawajcie znać w komentarzu. Druga sprawa jest taka, to jest fajna na pewno gratka, bo jest Ruud Gullit. Porównywałem sobie ostatnio statystyki tego Ruuda Gullita, yy, który ma zresztą taki sam overall, właśnie co yy, gość, co wersja Gullita, którego, z którą porównywałem tą wersję właśnie Holendra, czyli oczywiście ikona Prime. Ten sam overall i statystyki, tylko troszeczkę niższe, więc naprawdę to też jest dość ciekawe, że bazowa ikona Gullita yy, ma prawie tak dobre staty jak jego wersja Prime, która była swego czasu nie do zdobycia w ogóle na rynku i dopiero potem oczywiście jak wyszły te paczki z ikonami Prime, to to wszystko runęło i te ceny spadły w taki, do tak abstrakcyjnych yy, tutaj rozmiarów, że po prostu praktycznie osiemdziesiąt procent ikon Prime było do zdobycia poniżej stu milionów na, na, na rynku, więc to jest naprawdę coś niesamowitego. No niestety ja kupiłem Zidana za sto milionów, się trochę pośpieszyłem i dopiero potem te paczki wyszły i potem to wszystko spadło. No i gdybym wtedy właśnie poczekał jeszcze te powiedzmy dwa tygodnie i nie kupował Zidana wtedy za sto milionów, to bym miał dwie ikony Prime w tej cenie i na pewno bym na tym lepiej wyszedł, ale no ciężko było to przewidzieć, że właśnie E A takie paczki da, że ceny aż tak spadną. No i co, wystarczy y, oczywiście rozegrać komplet meczyków y, zarówno w Lidze Europy, Lidze Konferencji Europy, to oczywiście trzecia zakładka, tu już nie będę wchodził, i pierwsza zakładka oczywiście Liga Mistrzów. Y, w pierwszym tygodniu dało się tylko trzy zrobić, bo wiadomo, y, z każdej, y, z każdych rozgrywek y, właśnie dwanaście meczyków. No i co, y, refresh będzie właśnie za dwie godziny, wtedy mi się uda właśnie odebrać już Gullita i będzie to oczywiście zawodnik do składu i wpadnie w miejsce prawdopodobnie Seedorfa, aczkolwiek pomyślę, może za Wijnalduma zobaczymy, jak tam ceny się zachowują na rynku, ale myślę, że dość podobnie, także Gullit będzie w składziku i będzie świetnie, bo naprawdę ta karta już w zeszłym roku miałem Gullita Prime, on był zajebisty, naprawdę był wybitny, a ta wersja y, może aż tak dobra nie będzie, ale w dalszym ciągu będzie na pewno spoko. Druga oczywiście sprawa to są zakładki Rewards i tutaj oczywiście za te punkty, które sobie zdobywamy w zakładce tej pierwszej, gdzie oczywiście gramy skill game i gramy meczyki, możemy sobie właśnie iść ścieżką za y, te szare punkciki, które właśnie y, dostajemy, już mam aktualnie ich siedem tysięcy i dopiero potem możemy sobie za punkty inne, czyli za, oczywiście za punkty z Ligi Mistrzów odpowiednio y, Ligi Europy, czy też właśnie Ligi Konferencji odbierać zawodników. No i co? Oczywiście pierwsza grupa, pierwsza zakładka to jest grupa A do B. Właśnie już za dwie godziny się odblokuje druga. No i nie wiem, w sumie za bardzo mnie tu nikt nie interesuje, bo ani nie potrzebuję jakiegoś C M A L W, więc Liga Mistrzów odpada, a z piłkarze z Ligi Europy to ewentualnie Saka, ewentualnie Bukayo Saka, ale myślę, że poczekam po prostu do jakiejś zakładki, w której zarówno zawodnik z Ligi Europy, jak i z Ligi Mistrzów by mnie zainteresował i wtedy bym sobie dwóch odebrał naraz właśnie z jednej zakładki, bo tak będzie na pewno bardziej ekonomicznie. Także y, grupa A B mnie na razie nie interesuje, ale tak patrząc ogólnie na statystyki tych piłkarzy, to jest po prostu <laughs> niesamowite. Naprawdę przez jakiś czas mojej nieaktywności w grze y, przegapiłem dość sporo i teraz patrzę na te statystyki i to są praktycznie statystyki na poziomie niepraktycznie. Totalnie statystyki na poziomie albo nawet i wyższym niż ikony Prime, które były y, jeszcze jakiś czas temu w Fifce. Więc naprawdę to poszło mega do przodu, teraz już zresztą overalle są prawie do stu dziesięciu, więc yy, miałem nadzieję przez chwilę, że może aż tak bardzo nie będzie jak w zeszłym roku, ale prawdopodobnie znowu się zapowiada tak, że będziemy mieli najwyższe overalle na koniec gry sto dwadzieścia. Nie jestem fanem tego y, rozwiązania, ale co zrobić, tak już to y, rozwiązali, ja na to wpływu oczywiście nie mam. I ostatnia zakładka, moi drodzy, G, y, G S C, czyli oczywiście Group Stage. Y, Offers i tutaj właśnie możemy sobie za te, za te tokeny, za te punkciki możemy sobie zebrać karty yy, z Ligi Mistrzów. Yy, no i co, jednego już oczywiście sobie zawodnika odebrałem. Yy, tutaj w sensie jedną paczkę otworzyłem i tam oczywiście trzeba otworzyć trzydzieści sześć takich paczek, żeby zdobyć sobie Euro, więc raczej też yy, nie jest to realistyczne. Ta sama zakładka, tylko oczywiście z innymi tutaj nagrodami jest, yy, w sensie za, za te same punkty yy, z Ligi Europy i na końcu Liga Konferencji, to tutaj również oczywiście mamy nic innego jak właśnie jakieś oferty, możemy sobie właśnie zdobywać zawodników z tej ligi. Może jakieś piłkarze Lecha wpadają pewnie też na pewno, ale jakoś bardzo się nie zagłębiałem, akurat tutaj nie, ale chyba może jeszcze to nastąpi. Także co, moi drodzy, tak to wygląda w skrócie evencik. Jeszcze oczywiście jest do tego challenge mode i questy, czyli to, co mamy przeważnie zawsze. Event jakoś bardzo niewybitny, ale jakoś tak pomyślałem sobie, że kurczę, może teraz w końcu czas się wziąć w garść, trochę więcej pograć, żeby może jeszcze w tej grze trochę przycisnąć i zobaczymy, kiedy będzie nowa edycja, bo już słyszałem, że jakaś beta wyszła, ale jakoś tak większego hype'u też na to nie ma, bo ta beta za bardzo y, też szału nie robi. No ale cóż, moi drodzy, przejdźmy sobie na końcu do meczyku V S Attack. No i tyle. No i uwaga, moi drodzy, El Clasico, tuż przed tym prawdziwym El Clasico, który odbędzie się szesnastego w niedzielę yy, o godzinie szesnastej. Yy, no to gramy sobie tutaj El Clasico w FIFA Mobile i jest to mój rywal, niestety nie przeczytam jego nazwy, bo, yy, bo nie jest to Europejczyk. Yy, także na końcu tylko ma dziewięćdziesiąt sześć, więc prawdopodobnie jest to jego albo... No na pewno, zapewne jest to jego yy, po prostu data urodzenia. Także co, moi drodzy, lecimy i oczywiście pokazuje się mój skład sto czternaście overall, to już nie jest zbyt wysoko, sto osiemnaście ma gościu, na pewno nie jest też jakiś bardzo pay to win, więc po prostu ja totalnie z overallem się zatrzymam, ale jakoś też mi to nie przeszkadza, wam powiem, bo w tym roku, zresztą no nigdy jakoś overall nie był moim priorytetem, zawsze wolałem po prostu mieć fajnych zawodników w składzie i sobie nimi pykać, ale w tym roku szczególnie jakoś overall może chyba nawet mniej niż kiedykolwiek ma znaczenie, tak mi się bynajmniej wydaje, a to pewnie dlatego, że po prostu nie jest aż tak wysoki, nie są tak wysokie te overall jak w zeszłych edycjach i po prostu tak łatwo się tego nie wbija. No i co, uwaga, dwa do dwóch, lecimy teraz Angel Di Maria, Angel Di Maria już taki mega przeżytek w tym zespole, bo naprawdę ten gościu nie ma prawa już w ogóle być w moim zespole, a cały czas jest. Zidane trzy do dwóch, nie wiem co tam pajacowo w ogóle Argentyńczyk, obecnie już oczywiście piłkarz nie P S G, tylko Juventusu i co Neymar, kurczę, jak ci, ten patch nowy wjechał tych obrońców, yy, którzy grają lepiej, ale kurde, co jest? Dobra, uspokójmy się, kurczę, wracam tutaj do Fifki, od razu taki rage i to tylko zniechęca, żeby właśnie znowu, kurczę, yy, nie wchodzić, albo zachęca, żeby nie wchodzić, albo nie zachęca, żeby wchodzić w taki sposób. Yy, można to yy, w dwie, dwa sposoby właśnie yy, ująć. Uwaga, Neymar, Neymar, jest bramka na sześć do ośmiu, niestety już rywal tutaj, kurczę, Realowiec yy, ma dwie bramki przewagi, więc będzie ciężko. Seedorf, Seedorf zablokowany, naprawdę jak to irytuje. Neymar siedem do dziewięciu, więc niestety tego meczu już nie wygramy, bo wątpię, że gościu odpuści. Tym bardziej, że maksymalnie jeszcze dwie bramki możemy zdobyć, także yy, to by było na tyle, ale jeszcze oczywiście walczymy do końca, żeby mimo wszystko te rozmiary porażki były jak najmniejsze.
Seedorf, Seedorf i koniec, jeszcze blokowany w ogóle, masakra, osiem jedenaście przegrywamy El Clasico. No nie jest to zbyt dobra zapowiedź na, albo przepowiednia na najbliższy właśnie meczyk, który odbędzie się na Camp Nou. Ale ogólnie ludzie, yy, no... Nie chcę narzekać, ale Barca, kurczę, daje dupy i jej daje dupy. Yy, jak tutaj żyć, kurczę, chyba muszę się powiesić, nie no. Yy, oczywiście z dystansikiem, widzimy się oczywiście w nowych odcinkach i tak jak mówiłem wcześniej, zamierzam jakąś nową serię zacząć. Yy, jeszcze dokładnie obmyślę, w jaki sposób to będę mniej więcej przedstawiał. Yy, no jak będziecie mieli ochotę, to oczywiście, oczywiście wpadajcie na te odcinki, dawajcie suba, dawajcie łapkę w górę, trzymajcie się, wpadajcie na Instagrama, yo!